Bo Grzegorz Braun tak jakoś zaangażował ludzi, że tam oni krzyczą bij Żyda, bij Żyda. No to mam dla Państwa ciekawostkę w wykonaniu jego rodzonej siostry.
Żydówki.
Wychodzi ponad 6%.
Żydówki.
Tak. Jestem Rachela.
Nareszcie.
Nareszcie.
Mhm. Ale jak pani to zobaczyła, to była taki rodzaj... No właśnie, co tam było? Uf?
Nie.
Jaka jest siła tego?
Ja panu powiem. Nie taka znowu ogromna. Nie przeceniajmy. Ja tego nie przeceniam. To jest tylko jakieś potwierdzenie mojej wizji świata. O, tak bym to ujęła. To już zresztą było wtedy, kiedy mój brat, no, jechał po bandzie. W związku z tym <laughs> mnie to tak strasznie oburza, że wizja, że mamy dowód na to, że w jego żyłach także płynie żydowska krew i że jest mieszańcem, tak jak ja, że to byłoby dobre. On mieszańców nie lubi, a ja czuję się częścią tej papraniny, z której wyrastam, zarówno genetycznej, jak i kulturowej.